A, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Michael. Dzisiaj edytujemy skina w Minecraft dwa D. Tutaj mamy takiego skinka. Um, a może najpierw zedytuję skina. Teraz zrobię stop klatkę i zedytuję skina i wrócę do was później. No, już jestem i mamy zrobione to wszystko. Więc teraz pokażę wam, jak to dać do Minecrafta dwa D. Otwieramy Minecraft dwa D Classic, archiwizer WinRAR. Bierzemy folder res, player i mamy tutaj gracza. Jesteśmy akurat przy tym. Dajemy to tu. Piszemy OK. I powinno wszystko być OK. Się teraz powinno zamienić. No, zamieniło się. No to teraz włączamy naszego Minecrafta dwa D. I oczywiście to wyłączamy. Jak widzicie, mamy naszego Minecrafta dwa D. Bierzemy na jakiś z naszych światów. No cholera! Nie widzę swojej myszki, więc nie wiem gdzie. O matko, jaki debug. Ech, dlatego mogłem nie dawać sobie skina, bo mamy teraz debug. Taki jak w R P G Makerze często jest. Nienawidzę tego debugu. Hmm. Ale może być. Ale ważne, że mamy zmienionego skina. Kto chce, niech to sobie robi. Ja i tak później zmienię tego skina. Juhu, parkour, parkour, juhu. Idziemy do mojego baseniku. O, pff. Co to się nie zapisało? Zrobiłem schody? O, do cholery. Czemu to się nie zapisało?